Drodzy Państwo, książka, która, no, nie waham się użyć tego słowa, wami wstrząśnie i to wstrząśnie nie raz, nie dwa, nie trzy. Książka o mrocznej ludzkiej duszy, ale też o tym, co jesteśmy w stanie zrobić postawieni pod ścianą. Natalia Ojewska, witam Cię bardzo serdecznie. Książka Zabiłam i przyznam szczerze, że będzie komplemenciarsko, przynajmniej na początku, że nie spodziewałem się, że aż takie wrażenie na mnie ta książka wywrze i te historie, które w niej zawarłaś.
Bardzo miło mi to słyszeć. To ja muszę odbić twoje pytanie. Jakie to jest wrażenie?
To jest wrażenie bezradności, beznadziei i czytając tę książkę byłem w szoku, że takie rzeczy mogą się jeszcze na świecie dziać, chociaż w czasach, w których żyjemy, powinniśmy się trochę do tego przyzwyczaić, ale to jest jednak straszne, że te historie, o których za chwilę sobie porozmawiamy i te decyzje, które podejmowały twoje bohaterki, że takie decyzje trzeba podejmować.
Wydaje mi się, że jest to jeden z najczarniejszych rozdziałów ludzkiej historii. Ten konkretny przykład, historia ludobójstwa w Ruandzie, to są dekady, dekady propagandy. Ludzie żyli w bardzo hermetycznie zamkniętej społeczności. Nie mieli absolutnie żadnej możliwości weryfikowania tej całej nienawiści, która sączyła się z rządu i ludobójstwo było absolutną kulminacją i wydaje mi się, że każdy jeden mieszkaniec Ruandy stanął wówczas wobec takiej bardzo dramatycznej decyzji. I w książce też na pewno kojarzysz, spotkałeś bohaterki, które uratowały, ale też takie, które mają krew na rękach, więc to wydaje mi się jest najbardziej wiarygodnym dowodem na to, że ten świat nigdy nie jest czarno-biały.
Tak. I mnie też bardzo w trakcie lektury zastanowiły te dylematy, które miały niektóre twoje bohaterki. Czy lepiej będzie, jeśli swoje dzieci utopię, czy lepiej będzie, jeśli pozwolę, żeby zostały poćwiartowane maczetą? I to jest w ogóle taki dylemat, no to, że powiem, że nie ma z tego dobrego wyjścia, to będzie jakiś po prostu banał, ale sam fakt, że trzeba podjąć w tym momencie jakąś decyzję, no to to jest straszne.
Nie ma na to żadnej odpowiedzi, ani dobrej, ani złej. Powiem ci, że gdy słuchałam tej historii, zadawałam sobie dokładnie to samo pytanie i dalej je sobie zadaję. Jak ocenić taką postać? Która decyzja jest tutaj słuszna? Ponieważ jest tak bardzo ciężko wejść w buty tej konkretnej kobiety. Nie wiemy, jak ona odbierała tą całą sytuację wokół siebie. Ona w momencie, gdy zdecydowała się swoje dzieci wrzucić do rzeki, miała za sobą już tak naprawdę dekady walki o swoje małżeństwo, pogromów ze strony sąsiadów, ponieważ jej mąż był Tutsi, więc dzieci były według tamtejszej sytuacji również postrzegane jako dzieci Tutsi. Sama pochodziła z rodziny Hutu, więc jej rodzeństwo, jej rodzeni bracia zmuszali ją do tego, aby ona coś zrobiła z dziećmi w ogromnym cudzysłowie, bo naprawdę jest ciężko znaleźć właściwe słowa na to.
I dzisiaj, tyle lat później, jest fajnie i łatwo powiedzieć oczywiście, że decyzja powinna być taka i taka, ale jednocześnie zrozumieć tą kobietę i starać się pójść jej śladami, jej tokiem myślenia, do jakiej skrajności można doprowadzić człowieka, matkę, która będzie stała przed dylematem, która śmierć jest lepsza dla moich dzieci. Czy chcę widzieć obcych ludzi, jak poćwiartują moich synów? Czy utonięcie jest lepszą śmiercią? Jak na to patrzeć z perspektywy czasu, jak to odbierasz w danej sytuacji? Dylemat nie do opisania.
Wydaje mi się, że gdybyś napisała fikcję i poszła z tym do wydawcy, to by powiedzieli, że nie, słuchaj, to jest za mocne i to w ogóle nie mogło się wydarzyć, a przecież ta historia kobiety, która nakłaniała swoich szwagrów do zabicia sąsiada i gdy oni go zamordowali, po prostu jakby nigdy nic, wzięła jego ziemniaki i zrobiła dzieciom obiad. No i żyła po prostu dalej, też jest taka symptomatyczna, że no nie chcę powiedzieć, że to był dzień jak co dzień, ale po prostu ludzie się do tego przyzwyczaili.
Wiesz co, wówczas to był naprawdę dzień jak co dzień. Wyobraź sobie skalę zindoktrynowania tych ludzi. Społeczności Tutsi i Hutu przez dekady doświadczały rasowej dyskryminacji. I Hutu żyli w takim przekonaniu, że oni muszą się sami obronić. Ta propaganda miała na przestrzeni lat przetransformować ich w absolutnie bezdusznych morderców, których nic nie jest w stanie zatrzymać. Więc gdy zaczęło się ludobójstwo, oni byli święcie przekonani, że oni walczą o swoje własne życie. Oni masowo szli na ulicę i to było bardzo, bardzo metodyczne zabijanie od 9 do 5, połączone też z grabieżami, na przykład zwykłych, banalnych ziemniaków, ale też z grabieżami krów, z grabieżami mienia, domów, pól. I im się wydawało, że to jest jedyna słuszna droga, bo taki mówił rząd przez lata. Dlatego ta kobieta, my o tym rozmawiamy, ja przeprowadzałam z nią ten wywiad i ja czułam, nie umiem opisać, co ja czułam, bo tego się nie da wytłumaczyć, ale ona po prostu stwierdziła, że to jest naturalna kolejność rzeczy. Biorę to, co należy się mi i żyję dalej.
Przepraszam, że to powiem, ale bo to może być może o jeden most za daleko, ale to jest też taki efekt szczucia jednych przeciwko drugim. To się nie wzięło znikąd.
Nie, to jest dokładnie efekt szczucia jednych przeciwko drugim. Wydaje mi się, że krytyczną informacją jest to, że Tutsi i Hutu nigdy przenigdy nie były dwoma odrębnymi plemionami. To były określenia jeszcze z czasów, gdy Ruanda była monarchią feudalną i Tutsi było najzwyczajniej w świecie ekwiwalentem ówniejszej albo naszej europejskiej szlachty, a Hutu byli po prostu chłopami pańszczyźnianymi. Gdy przyszły władze kolonialne i musiały w jakiś sposób wyargumentować, dlaczego faworyzują Tutsi, dlaczego współpracują z wodzami Tutsi, bo oni się okazali po prostu też w biegu historii tymi bardziej W cudzysłowie ogarniętymi, to była ta grupa ludzi, która dokonywała podbojów, więc z nimi też Belgowie nawiązali współpracę. Gdy ich faworyzowali, musieli reszcie tłumaczyć, dlaczego się dzieje tak, a nie inaczej, a na to nakłada się jeszcze ten bardzo specyficzny okres w historii świata, czyli początek XX wieku. Wszyscy znamy historię Adolfa Hitlera, wyimaginowanej rasy aryjskiej. I wówczas Ruanda była dokładnie w takiej samej sytuacji. To było mikrolaboratorium, gdzie starano się udowodnić, dlaczego ci są tacy, a tamci są inni. Więc Hutu byli dyskryminowani przez długie, długie, długie dekady. I gdy to oni już doszli do władzy, to ich jedyną agendą polityczną była zemsta. Więc do czasów ludobójstwa od lat 60. do 94 roku nie było żadnej merytorycznej politycznej dyskusji w Ruandzie. Był tylko odwet. Teraz jest nasza godzina, nasz czas i to było demonizowanie w tym momencie Tutsi i szczucie właśnie jednych na drugich. Ci Tutsi, oni nie są teraz w stanie żyć w takiej, a nie innej społeczności. Oskarżano ich o konspirowanie, o próby odtworzenia monarchii, o zemstę. Więc Hutu miał się stać bezdusznym zabójcą.
Paradoksalnie, mimo że jest to książka o morderstwach i o strasznych rzeczach, to jest to też według mnie książka o wybaczaniu. I to jest nieprawdopodobne, że takie rzeczy można wybaczyć.
To jest dobre pytanie, czy rzeczywiście można wybaczyć. Wydaje mi się, że u każdej osoby odbywa się to na bardzo, bardzo intymnej, indywidualnej przestrzeni. Czy jestem w stanie to zrobić? Na pewno jest ze strony Tutsi, jest potrzeba tego, aby podjąć dialog z Hutu. Oni się chcą dowiedzieć, co się stało z ich braćmi, siostrami, mężami, żonami, gdzie leżą ich ciała. Oni chcą przeżyć żałobę i oni chcą zamknąć ten bardzo bolesny rozdział swojego życia. Jednocześnie są świadomi tego, że trzeba jakoś ruszyć do przodu. Jeżeli nie zaczniemy ze sobą komunikować to, na co będą się patrzyły nasze dzieci, jaki damy im przykład, więc to jest bardzo pragmatyczna decyzja, aby odbudować ten kraj na nowo i aby stworzyć jedność. I to jest też wizja, którą bardzo mocno promuje rząd. Więźniowie, którzy są skazani za ludobójstwo, i kobiety, i mężczyźni, uczestniczą naprawdę ogromnej ilości różnego rodzaju szkoleniach, treningach o tym, jak wybaczać, jak przyznać się do winy. Uczą się prawdziwej historii Ruandy, uczą się tego, że byli ofiarami propagandy i uczą się tego, jak następnie spojrzeć ofiarom w twarz, bo jarzmo zbrodni ludobójstwa jest niewyobrażalnie ciężkie i trzeba, gdy wraca się do swoich rodzimych społeczności, a Ruanda jest przecież mikroskopijnym krajem, tam każdy sąsiad widzi swojego sąsiada ze wzgórz, więc gdy wracam jako zbrodniarz, to muszę jakoś odbudować moją relację. I jeżeli nie spojrzę tym ludziom prosto w oczy, nie znajdę w sobie tej wewnętrznej siły, aby przyznać się do tego, co się wydarzyło, to jestem kompletnie sam. Nikt nie będzie ze mną rozmawiał. I smutna prawda jest taka, że to jarzmo jest wciąż dla zdecydowanej większości zbyt ciężkie. Oni się izolują, oni wracają i są takimi cieniami w tych społecznościach.
Jest też historia kobiety, której Mężczyzna, który zabił jej męża, po prostu na ulicy mówił dzień dobry.
Tak, to jest Marie. Oni mówią sobie dzień dobry i to też w kulturze ruandyjskiej jest takim mikroskopijnym, może niekoniecznie wybaczeniem, ale taką mikroskopijną próbą pojednania, czyli że patrzymy sobie chociaż przez ułamek sekundy w oczy i ona czeka. Ona czeka na ten dzień, kiedy on będzie gotowy, bo jej mąż nie jest jego jedyną ofiarą. Tych ludzi jest więcej na wiosce, więc jej sąsiedzi również wiedzą, czyją krew on ma na rękach, więc reszta po prostu oczekuje, aby właśnie móc tą żałobę przeżyć do końca i ruszyć jakoś do przodu.
Jak ty to zniosłaś jako reporterka, te rozmowy? Bo przygotowując się do naszego spotkania znalazłem w jednym z wywiadów taką informację, że chyba przynajmniej w jednym przypadku po prostu poprosiłaś o przerwę, bo musiałaś historię przetrawić.
Wiesz co, jako reporterka nie chciałam czuć nic. Chciałam stworzyć tym kobietom bardzo neutralną i dyskretną przestrzeń do tego, żeby mogły tę historię opowiedzieć, bo to nie było też tak, że one się od razu przyznawały i mówiły, ja zrobiłam to i to. Myśmy siedziały przez wiele, wiele godzin, po kilka spotkań, aż były w stanie rzeczywiście opowiedzieć mi, neutralnej osobie, więc pomyśl sobie też, wracając do poprzedniego pytania, jak ciężko jest to powiedzieć rzeczywiście krewnym lub ofiarom, tak, to byłam ja, zrobiłam to i to. Więc ja im stwarzałam tą bardzo naturalną przestrzeń. Starałam się nie czuć nic, ale rzeczywiście tak, była jedna taka historia, gdzie właśnie szłyśmy już etapami, minęło kilka godzin i nagle jasnym stało się dla mnie, co ta kobieta zrobiła. To jest historia Florid, gdy powiedziała mi, że oddała tych dwóch malutkich chłopców, w sumie nastolatkowi, który był sprawcą, który pracował w tej rzeźni, która była wcześniej klasyczną rzeźnią, a w trakcie ludobójstwa stała się miejscem kaźni dla ludzi. Gdy oddała mu ich w jego ręce i chłopcy zaczęli wierzgać, płakać, krzyczeć, przeczuwać, że coś strasznego stanie się z nimi, a ona po prostu poszła dalej. To był ten moment, gdzie ja musiałam na chwilę wyjść, żeby się rzeczywiście zebrać, bo chyba ciężko jest przejść obok tego obojętnie.
Tak, a swojej przyjaciółce mówiła, że wszystko jest okej i że są bezpieczni. To też jest takie no, dwulicowość, ale wiedząc, że posłało się dzieci na śmierć, mówienie swojej przyjaciółce, no wszystko załatwione, są bezpieczni.
Wiesz co, większość z tych kobiet postępowała dokładnie w ten sposób. I mi się wydaje, że były jakby dwie grupy. Było kilka kobiet, które automatycznie zaraz po tym, gdy dokonały zbrodni, zdały sobie sprawę z tego, jak straszna jest to rzecz. Były takie, które starały się to zamieść pod dywan, nie przyznawać się nawet same przed sobą, nic się nie stało. I były takie, które się tego wstydziły. Co powie społeczeństwo? Przecież zaraz się dowie moja matka, moja rodzina, więc ja będę się wypierała tak długo, jak tylko się da. I większość, zdecydowana większość z nich przy procesach się wypierała swojej zbrodni. I w momencie też z reguły z większości, gdy ich procesy się odbywały, to one już same były matkami. I też opowiadały mi, że to był ten krytyczny moment, jeżeli one wcześniej miały jakąś wewnętrzną walkę ze sobą, co ja tak naprawdę zrobiłam, To gdy były świadome tego, że są matkami, to wówczas rzeczywiście docierało do nich, jaki rozmiar ma zbrodnia, którą ja popełniłam, co powiedzą moje dzieci.
Czy kolejna książka, nad którą być może pracujesz, to jest też właśnie pytanie, również będzie tak obciążająca cię psychicznie i psychologicznie, czy teraz wybierzesz sobie jakiś luźniejszy temat, żeby zrzucić po prostu to wszystko z siebie?
Nie, kolejny projekt również nie będzie łatwym projektem. Tam też będzie dużo emocji, to też będzie jeden z afrykańskich krajów, to też będzie społeczność pokonfliktowa, to będzie historia o konflikcie.